Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w kolejnym vlogu na naszym kanale. Dzisiaj jest 27 kwietnia, 7:26. Dzisiaj są moje urodziny, kończę dzisiaj 23 lata i z tej okazji jadę w końcu na swojego wymarzonego solo tripa. Jedziemy do Gdyni na 3 dni. Tak, troszeczkę się stresuję, dlatego że też stwierdziłam, że jadę samochodem z tego względu, że biorę mojego misia ze sobą, który siedzi tutaj przypięty z tyłu. Więc podróżowanie z misiem komunikacją miejską, no dosyć średnio, dlatego jedziemy samochodem i ja nigdy w życiu dosłownie nie kierowałam takiej dużej odległości, tak na raz. Ogólnie chyba nigdy tak nie kierowałam takiej odległości, więc zobaczymy, jak mi pójdzie. <laughs> Mam nadzieję, że będzie wszystko ok. Więc już sobie w nawigację wklepałam i wyruszamy. Jezu! Ej, troszeczkę się stresuję, ale jestem też, wiecie, podekscytowana.
Poraziło mnie w dzień, twój oddech to mój tlen, który we mnie ma swe lokum. A ja wpadłam w niepokój, no bo jak mogę chcieć myśleć o kimś, kto nie zna mnie? Choć wcale nie chcę, me serce bije tak zawzięcie.
100 lat, 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam.
Droga, którą znam, którą ja wybrałem sam.
Misiu, pokaż się! Gdzie jesteś? <laughs> Godzina po 18, więc już nie wychodzę nigdzie. Zaraz zrobię makijaż, pójdę się umyję i będziemy po prostu chillować. Zrobimy sobie maseczkę <laughs> i będziemy sobie resztę dnia chillować i oglądać film. Już zaczęłam, ponieważ miałam dwugodzinną drzemkę, więc dokończymy. Ale jeszcze przed tym wszystkim, słuchajcie, byłam w Żabie, kupiłam ciastko z wróżbą, więc sprawdzimy sobie, co mi ciasteczko powie, jak będzie mój wyglądał mój przyszły rok jako 23-latka. Duża szansa na szczęście. <laughs> Wyostrz się. <laughs> Bardzo się cieszę. A teraz, kochani, pora zrobić coś, co zawsze chciałam.
Wydawało mi się to fajniejsze, ale odhaczone. Jestem pierwszy raz sama w hotelu i powiem wam, że troszeczkę się cykam. Nie wiem czego, ale troszeczkę się cykam. Jest z nami twoja mama. Witajcie kochani, mamy dzisiaj poniedziałek. Ja będę się właśnie teraz ogarniała i lecimy na śniadanie. Znalazłam miejsce na śniadanie. Później prawdopodobnie będziemy jechać na Klif Orłowski.
Siebie to praca nie dar. Oni mi piszą, że ja to mam fart. Słyszałam tsunami, hejtu tyle fal. Nie mogłam więcej już dać siebie. Wiem najlepiej, na co mnie stać. Ja jestem na niebie.
Po śniadaniu jest godzina 9:16. Czekam, aż jakiś kierowca z Bolta zatwierdzi nam przejazd. Ale coś ciężko, coś ciężko dzisiaj. Coś ciężko, jakaś zła passa boltowa nade mną jest. No, poczekamy sobie. Poczekamy. Jak ja się czuję dobrze nad dworze, nad morzem. O matko. Tu mi się dzisiaj mi się podoba dużo bardziej, dlatego że wczoraj przez to, że była niedziela i mimo tego, że nie było jakoś ciepło, to było słonecznie i było bardzo dużo ludzi, a ja nie lubię, jak jest bardzo dużo <laughs> ludzi, bo się nie to krępuję, wiecie, o co chodzi. A dzisiaj, znaczy, no też jestem w innym miejscu, ale dzisiaj jest tak fajnie, przyjemnie, co nie, misiu? No dla ciebie jest fajnie, przyjemnie, pobiegaliśmy, porzucaliśmy piłeczką, tak? Wykopał sobie dół, w którym sobie leży.
Jeśli ktoś, kto teraz to ogląda, od jakiegoś czasu macie jakieś takie uczucie, że potrzebujecie jechać nad morze, jedźcie. Jedźcie, jakby... Kurde. <laughs> Szczerze bałam się, że poczuję, że to jest zła decyzja i nie wiem, będę czuła się jakaś taka, wiecie, samotna i w ogóle. Ale nie, tak totalnie nie jest. Czuję się świetnie. I to nie jest, że ja teraz oszukuję sama przed sobą, że wolałabym tu z kimś być. Oczywiście, gdyby ktoś ze mną przyjechał, to fajnie, ale czuję się w porządku, czuję się dobrze, czuję się spokojna, czuję się po prostu dobrze. To jest najważniejsze. Słuchajcie, kupiłam te wiralowe bunsy z Buns Gdynia, Bones Gdynia i już się nie mogę doczekać, aż pójdziemy na plażę i sobie je zjemy. Przyszłam sobie do Olio na pizzę. To w ogóle była pizza chyba 2 lata rzędu wynagradzana. Tak mi się wydaje, że tak to słyszałam na TikToku. I zobaczymy, zamówiłam sobie jakąś taką ostrzejszą lemoniadkę. Zobaczymy, jak będzie smakowała, ale no, mam duże oczekiwania, mam duże oczekiwania. No. To jest lemoniadki, wzięłam klasyczną. Dobra. Śmiesznie. No. Wygląda niesamowicie. Mam nadzieję, że tak samo będzie smakowała.
Hej. Przyszłam chillować nad morze, ale jeszcze przed tym, jak będę chillowała z książką, byłam w Bons Gdynia i kupiłam te dwie pyszności, które już mi się rozwaliły, więc czas spróbować. Czekolada, karmel, orzeszki. Dobra, ależ mi się całe rozjechały. A teraz malina i pistacja. Według mnie ciasto jest trochę zbyt suche. Ogólnie jest dobre, ale nie wiem, oczekiwałam chyba czegoś więcej. Mimo wszystko. Tego. Więc... Wow! No będzie trzeba jutro rano iść po wodę, misiu. Misiu, słyszałeś? Trzeba rano iść po wodę. Oh, matko boska. No, lepsze to niż nic, tak? Nie odwodnię się, ale... Katastrofa. Czemu ja nie kupiłam 1,5-litrowej wody wczoraj? Bo księżniczce się dźwigać nie chciało, daj to spokój. Czekajcie, muszę wam pokazać, jak misiek wygląda. <laughs> Jejku, i to jest cudowny pieseczek, pieseczek. Dzisiaj był fajny dzień. Ogólnie podobał mi się ten wyjazd. Nie wiem, czy to jest dobra perspektywa zrobienia update'u, ale ogólnie podobał mi się ten wyjazd. Jakby ja mogę sama jeździć. Ja już mogę sama jeździć. Znaczy sama, no nie jestem sama, jestem z misiem. Ogólnie mi się podobało. Podobało mi się, trochę bałam, że wiecie, że będę żałowała tego wyjazdu i że wiecie, że będzie tak ech. No wczoraj mi się tak średnio podobało na tej plaży, bo było dużo ludzi, ale dzisiaj jak byłam w tym Orłowie, ja tak wypoczęłam, wiecie, ja... Wiecie, no byłam tak pośród ludzi, ale wiecie, byłam sama i było fajnie. Było fajnie. To tak tylko mówię. Nie wiem, no ojejku, teraz się mi zamknął oczka. Jej. No to jest najsłodszy pies na świecie. I to nie jest tylko moja opinia.